Oh. <laughs> Tam, za lasami. Te bawią się z nami. Jeden. Jeden. Dwa. dwa. Trzy. Trzy. Cztery. Dzień. Pora na tele Pora ora na tele tubi ora na tele tubi ora na tele tubi si, Dipsy, Dipsy, la la dipsi, lala, lala. Teletubbies Teletubbies Mujem pam Heyo Heyo Pinky Winky Dipsy Lala Po Teletubbies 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 <laughs> <laughs> Gdzie się podziały Teletubisie? Gdzie piłka? O, gdzie piłka? あっ <laughs> <laughs> うん。 Cześć, mam na imię Alicja. Zapraszam was do ogrodu Niani. Idziemy do naszej Niani Bed. Oh, hello. Witajcie. Hello. Wejdźcie. Oh, in. In. We are going in the Idziemy do ogrodu. Będziemy zbierać owoce i warzywa. Idziemy no. pomóc niani zbierać owoce i warzywa. Od czego zaczniemy? Najpierw jabłka czy pomidory? Jabłka. Bierzemy ze sobą puste skrzynki. No. Najpierw zbieramy jabłka. Na ziemi leży dużo jabłek. Kładamy jabłka do jednej skrzynki. Jabłka rosną na drzewie. Zebrałyśmy dużo jabłek. Są żółte, zielone i pomarańczowe. Teraz będziemy zbierać pomidory. Zrywamy pomidory. Zielone i czerwone. Kolejna kolejne fasolkę. Gdy otworzycie strąg fasoli, zobaczycie w środku czerwone nasionka. Fasola jest zielona na zewnątrz, a czerwona wewnątrz. Pomogę Ci otworzyć strąg. Zielona fasola ma w środku czerwone ziarenka. W sklepie kupuje się suchą fasolę. Ta jest świeża. Świeży tymianek. Powąchaj jak pachnie. Jania Bed ma duży ogród pełen warzyw i owoców. Zbiera je i gotuje na obiad. Znalazłam dynie. To jest mała dynia. A potem znalazłam duże dynie. Były naprawdę wielkie i ciężkie. Wkładam je do skrzynki. Ostrożnie wkładam dużą dynię, żeby nie zgnieść tej małej. To bardzo duża dynia. I trochę brudna. Ma zielony kolor. Włożę ją do skrzynki. Skrzynki są ciężkie i trudno je I them udźwignąć. In Wszystkie dynie są w jednej skrzynce. Skrzynkę z jabłkami musimy nieść we dwie. Jest naprawdę ciężka. Pełna jabłek. Wszystkie skrzynki stoją już na tarasie. Warzywa są posortowane. Posortowałam warzywa: zielona fasola, czerwona fasola, zielone pomidory, zielone i czerwone jabłka, zielone i czerwone pomidory, zielone dynie. Kolendra, tymianek. Jemy czerwone pomidory. Są pyszne. Bardzo lubię pracować w ogródku Niani. Papa, pa. dziękuję za pomoc. Papa! Pa. Pa, jestem, jestem. Jestem, jestem. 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 do ogródka mojej niani. Miałyśmy jej pomóc w zbieraniu warzyw i owoców. Dzień był słoneczny, ale chłodny. Zdjęłyśmy kurtki. Ja nie dała nam miski i skrzynki. Nie były ciężkie. Wszystkie pojemniki były puste. Szynkę mogłam nie jeść w jednej ręce. Zbierałyśmy jabłka i pomidory, pasolę i kolendrę. tymianek i dyniec. Warzywa rosną w ziemi, jabłka rosną na drzewie. Mamy dużo jabłek. Same je zebrałyśmy. Są zielone, żółte i pomarańczowe. Teraz będziemy zbierać pomidory. W skrzynce z jabłkami znalazłam pomidora. Nie wiem skąd się tam wziął. Potem zbierałyśmy fasolę. Fasola floor rośnie floor. w ziemi. You find some red ones. The green beans. W zielonych strąkach są czerwone ziarenka. Fasola yeah. jest zielona na zewnątrz, the a czerwona w środku. Czerwone fasolki wrzuciłam do białego pudełka. A to tym Janek. Jak pachnie. Lubię pomagać niani w ogródku. Przytuliła mnie za to i podziękowała. Duża i mała dynia. Ta dynia jest bardzo duża. Ogromna. Dynie rosną w ziemi. Kładam dynie do skrzynki. Muszę uważać, żeby dużą dynią nie zgnieść małej dyni. Wielka, wielka dynia. Jest trochę brudna. Ma zielony kolor. Najpierw znalazłam małą dynię, a potem dwie duże. Skrzynkę z jabłkami musiałyśmy nieść we dwie. Była bardzo ciężka. Było w niej mnóstwo jabłek. Kiedy skrzynki były już pełne, wniosłyśmy wszystko na taras. Posortowałam warzywa. Zielona fasola w zielonej misce. Czerwona fasola w białym pudełku. Zielone pomidory w białej misce. Zielony i czerwone jabłka. Zielone i czerwone pomidory. Dynie i zioła. Symianek. Po pracy w ogródku byłyśmy bardzo zmęczone. Potem włożyłyśmy kurtki i poszłyśmy do domu. Pa, pa. Pewnego dnia w krainie teletubisiów, Tinki Winki robił telegrzanki dla wszystkich teletubisiów. Telegżanki, Telegrzanki! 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 Dipsy. Tinky Winky. Po. Lala. Telegrzanki, telegrzanki. Jeden, dwa, trzy, cztery. Tery. Telegrzanki, telegrzanki. Dinki Winki zawołał Dipsiego lale i po na telegrzanki. Telegrzanki, telegrzanki! Dipsy, lala, po! Telegrzanki, telegrzanki! Telegrzanki, telegrzanki! Telegrzanki! telegrzanki. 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 Telegżanki, telegżanki, telegżanki. <try> Dipsi, lala, po telegżanki, telegżanki. <laughs> Telegrzanki! Hej, Telekżanki! Hej, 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 Telegrzanki! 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 Telegrzanki zniknęły. O, o. Telegrzanki zniknęły. O, o. Gdzie się podziały telegrzanki? Gdzie się podziały telegrzanki? Niegrzeczny Nono. Niegrzeczny nono. <staw seventASSF> nie <organizational noise> Telegrzanki, telegrzanki, telegrzanki. Yes, dipsi ma telegrzankę. Te, Telegrzanka. Yes. Tinki Winki ma telegrzankę. m u 음 t i m 도으 Tele tubi się mówią papa, tele tubi się mówią papa, tele tubi się mówią papa. Yeah. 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 <laughs> <laughs> papa tinki winki, papa, papa dipsy, papa, papa lala, papa, papa po. Um no, <risos desfazenicio> a cucu! <laughs> a cucu! Né? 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 Papá Tinky Winky Papá! Papá Dipsy Papá! Papá Lala Papo, pa, pa. słoneczka zachód tuż tuż. Tyle tu żegnają się już. Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa. Wersja polska na zlecenie BBC Worldwide Master Film.